Tylko spójrzcie na te wszystkie papryczki chili. Nienawidzę ostrych przypraw. Sprawdźmy, jakie porcje dostaniemy.
Please?
Nie chcę jej w ogóle dotykać. Świetnie. Wygląda na to, że nie będę musiała. Wylosowałam swój szczęśliwy los. O nie, tylko nie to. Nie można sobie wyobrazić nic gorszego. Cóż, przynajmniej moja porcja będzie mała, co mnie cieszy. To wszystko dla ciebie, Mary. Częstuj się, nie będziemy ci żałować. Co wy robicie? Przestańcie. Nie mamy z tym nic wspólnego, tak zdecydował los. Przecież Emma też dostała jedną papryczkę. Przypominam, gdybyście o tym zapomniały. Nie trzeba było, Mary, chętnie bym ci ją oddała. Okazuje się, że nie jest tak źle. Da się jeść te papryczki.
Yummy.
Ale dlaczego tu jest tak gorąco? Wyłączcie ogrzewanie i przynieście mi trochę wody. Błagam was. Uff, od razu lepiej. Biedactwo. Przeżyła ciężkie chwile. Nic mi nie jest, mogę znowu oddychać. I po wszystkim wystarczy papryczek na dziś. Mary, teraz twoja kolej, aby pokazać, na co się stać. Wierzymy w ciebie. Może nie muszę tego jeść, proszę. Nie zniosę tego. Nie, nawet mnie nie proście, nie zgadzam się.
No.
To wbrew zasadom, Mary. To się nie uda. No dalej, weź się w garści i otwórz usta. Emma, pospiesz się i wkładaj jej papryczki do buzi. Tak jest, brawo. Widzisz, to wcale nie jest trudne.
Please.
Puśćcie mnie, nie chcę tego jeść. Świetnie się spisałaś. Niepotrzebnie tak dramatyzowałaś. Wygląda na to, że macie rację, ta papryczka wcale nie jest ostra. O nie, coś mi burczy w brzuchu. Pomocy, chyba się spalę. Spokojnie, weź się w garść i oddychaj głęboko. To nie pomaga. Dajcie mi trochę wody. Nie chcecie? To sama pobiegnę do kuchni, a jeszcze lepiej gdzieś daleko, żeby zaczerpnąć powietrza. Muszę natychmiast wyrzucić z siebie parę, bo inaczej wybuchnę. Mary, wracaj na swoje miejsce. Wszystko zepsujesz. Wystarczy, przestań. Już mi się kręci w głowie od tego twojego biegania. O, po wszystkim. Jestem wyczerpana. Możecie się zrelaksować. No w końcu. Corn dogi z sosem. Wspaniale. To ketchup. Uwielbiam go.
Okay.
Sprawdźmy karty. Czas dowiedzieć się, kto otrzyma ten przysmak. Super, dostanę dużą porcję. No, ja nawet nie poczuję ich smaku.
Ja też nie mam dobrych wiadomości. Zjem tylko jednego corn doga. No dalej, szybciej. Chcę wszystkie corn dogi. Zabieraj je, Emma. O, prawie zapomniałam. Jeden z nich jest twój, Lili. Dzięki, Emma. Zjem go od razu. Nie ma co czekać. Ojej, jest jakiś gumowy. Ale i tak pyszny. Ma tak dużo sera w środku. Ale fajnie się ciągnie. Chciałabym go spróbować. To jest niewiarygodnie pyszne, spodobałoby ci się. Patrz, w środku jest parówka. Co za miła niespodzianka. Uważam, że nadzienie jest obłędne, a sos doskonale je uzupełnia. Mogłabyś się ze mną podzielić, Lili. I po wszystkim, teraz moja kolej na corn dogi. Emma, a może ty się ze mną podzielisz? O nie, to jest tak dobre, że nikomu nie dam nawet kęsa. Przecież mówiłam. Miałaś rację, Lili, to jest najlepsze danie na świecie. Co za apetyt. Myślę, że mogłabyś zjeść nawet słonia. Dzięki za komplement, Mary. Właśnie dlatego, gdy jestem głodna, najlepiej trzymać się ode mnie z daleka. A może przestaniesz rzucać w nas patyczkami? To naprawdę boli. Koniec, nie będę tego tolerować. Zaraz dam ci nauczkę, Emma. Moja cierpliwość się skończyła. Dam ci corn doga, którego będziesz długo wspominać.
Hooray! What?
Gdzie byłaś, Mary? Za chwilę się dowiesz. Emma, przyniosłam ci dokładkę. Super, dziękuję, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Fu, co to jest? Wcale nie smakuje jak corn dog. Może dlatego, że to tatarak. Genialny plan, Mary. Dzięki. Zobacz, jakie to fajne. Możemy się tym bawić. Tak, to jest jak puszyste chmurki. Super. Sprawdźmy szybko kartki. Zgadzam się, świetny pomysł. Mam najwolniejsze tempo. Wygląda na to, że Suzy ma największego farta. Będę musiała się z tym pogodzić i jeść w zwykłym tempie. Chociaż nie miałabym nic przeciwko temu, żeby pochłonąć ten makaron w ciągu kilku sekund. Niezły smak, ale jakoś nie mam na niego chęci. Przestań się dąsać, Mary. To nie moja wina, że mi się poszczęściło. Zobacz, co wymyśliłam. Można zawinąć makaron w pizzę i zjeść go naprawdę szybko. Przypomina burrito. Bardzo mi się podoba. Kto by w to wątpił? Zawsze się ze wszystkiego cieszysz i to jest wkurzające. Suzy, twoja buzia jest cała brudna. Nie zwracajmy na to uwagi. Kate, pozwól, że ci pomogę. Dzięki, Mary. Obawiam się, że zjedzenie tego wszystkiego zajmie mi zbyt dużo czasu. Wow, jakie długie kluski! Ojej!
Szczerze, już szczęki mnie bolą. Co ty tu robisz, Kate? Jesteśmy w trakcie innego wyzwania. Ona jest jakaś dziwna. Tak, Emma ma rację. Jak się tu znalazłaś? Nie zwracajcie na mnie uwagi. Muszę po prostu zjeść mój makaron. Co? Przeszkadzasz nam. Czasami jest taka nieznośna.
What?
Kiedy wreszcie skończy się ten makaron? Wiedziałam, że to trochę potrwa, ale nie sądziłam, że aż tak długo. Dokąd on mnie prowadzi? Kosz na śmieci? To obrzydliwe. Dlaczego dałam się na to nabrać? Dziewczyny musiały to ustawić. Cześć, Kate, dawno cię nie było. Nigdy wam tego nie wybaczę. Mary, sama się o to prosiłaś. Smacznego. Co za zwrot akcji. Kate, lepiej uważaj. Nie boję się. Sprawdźmy, co tym razem tutaj mamy. Według mnie wygląda to całkiem nieźle. Zgadzam się, w końcu mam największą prędkość. Spójrzcie na te pyszne ciasta. Już wzięłam kawałek.
Yeah.
Jest taki aromatyczny, nie mogę się powstrzymać. Krem kokosowy jest moim ulubionym. Już mi ślinka cieknie. Pospiesz się, Suzy, my też chcemy spróbować naszych tortów. Może nie będziemy czekać? Masz rację, Mary. Zacznijmy już teraz. Jestem gotowa, by zanurzyć głowę w tym cieście. No to odważna, Kate, pobrudzisz się. Chyba jej to nie obchodzi. Nie wygląda to jednak zbyt schludnie.
Oh.
What? I co z tego? Mnie smakuje. Lepiej nie wchodźmy jej w drogę, ona mnie przeraża. I po wszystkim szybko zjadła moje ciasto. Zostałam tylko ja. Jak dużo kremu. Postaram się rozłożyć tę przyjemność w czasie, będę się delektować powoli. No to mi się podoba. Są chwile, kiedy nie chcesz się nigdzie spieszyć. Nie rozumiemy tego, Mary, przykro nam. A szkoda, to niesamowita uczta.
Oh.
Hej, gdzie się podział mój tort? Kate i ja postanowiłyśmy wziąć po jednym kawałku. Myślałyśmy, że nie będziesz miała nic przeciwko. To niesprawiedliwe! Wreszcie nowa runda. Będę musiała iść ze średnią prędkością. A ja z szybką, super! No i proszę, a ja znowu będę wolna jak ślimak. Jak wam się podoba nasze jedzenie tym razem? Szczerze mówiąc, nie lubię brokułów. W ogóle mi się to nie podoba.
Fu, to obrzydliwe. Suzy raczej nie lubi zdrowej żywności.
Oh.
Oj, rozumiem ją w tej kwestii. Nienawidzę brokułów.
Okay.
Dobrze, udawajmy, że to jest coś pysznego, na przykład ciasto. Życzcie mi smacznego.
Yeah.
Kate, krojenie brokułów zajmie ci bardzo dużo czasu. Nie przeszkadzaj jej, Mary, niech sama się tym zajmie. Suzy ma rację, wiem, co robię. Zobacz, jak pięknie wyszło. Ale to nadal są brokuły, ich smak się nie zmienił. Myślę, że jak dodam sos serowy, będzie lepiej. Wyszło świetnie, nawet nabrałam apetytu. Sama nie odmówiłabym sosu serowego. Bardzo mi się podoba. Mówiłam wam, że wiem, co robię. A wy nie wierzyłyście. Mam nadzieję, że sos poprawi smak brokułów. Spróbuję. Fu, to nadal jest obrzydliwe. To wszystko skończyłam, nie chcę więcej. Lepiej zjem swój sos. Pomoże mi pozbyć się tego okropnego smaku. Teraz nie mam w ogóle ochoty próbować tych brokułów. Ale znam sposób, żeby to szybko zakończyć. Małe kawałki można łatwo wessać przez rurkę. Wow, jesteś jak prawdziwy odkurzacz, Mary. To niesamowite. Dzięki, Suzy. Wiem, jak zadziwić. O nie! Teraz moje usta są pełne brokułów. Przepraszam, nie mogłam tego wszystkiego przełknąć. Zdarza się, Mary. Zrobiłyśmy wszystko, co było w naszej mocy. Pizza, jak fajnie! To jest moje ulubione danie. Spójrzcie, jest też ser. Trzeba go zetrzeć na tarce i dodać do pizzy. Jesteś w tym całkiem dobra, Jess. Ser na pewno sprawi, że moja pizza smakuje jeszcze lepiej. O tak, jest boska! Mogłabyś się pospieszyć, ja też jestem głodny. Przepraszam, Andy, ale teraz moja kolej. Dostałam większy kawałek sera. Jak ładnie wygląda na pizzy. Zgadzam się, ślinka mi cieknie na jego widok. Nie udław się. Radzę nie patrzeć, jak jem. Nie mogę oderwać wzroku. Andy, mam dobrą wiadomość. Twój ser też już jest. Szybko zetrę go na tarce. Zobaczcie, jak go dużo. Ten kawałek po prostu się nie kończy. Jestem już zmęczony. Duża porcja ma swoje minusy. Na razie idziemy na małą drzemkę. Ja też z chęcią odpocznę. To nasza szansa, Jess. Wiesz, o co mi chodzi? Oczywiście. Szybko weźmy pizzę i zjedzmy ją, zanim Andy się obudzi. Jakie to jest dobre. Nie mogę przestać. Świetna przekąska. Co? Nie!
Tylko jeden kawałek gumy, jakie to smutne. Moja porcja wygląda o wiele bardziej atrakcyjnie. Ale wciąż nie jest idealna, moja natomiast jest spełnieniem marzeń. Zak, naprawdę jesteś szczęściarzem. Ale to ja zacznę. Myślę, że uwinę się szybciej niż wy. Zastanówmy się, ile gum jest w opakowaniu. No cóż, nieźle. Wystarczy, żeby rozpieścić kubki smakowe. Co za bogaty smak. Jess, twoje policzki są tak spuchnięte, że zaraz pękniesz. To jakaś kara? Nie mogę nadmuchać mojego balona. Nie śmiejcie się, po prostu muszę się skupić. Ups, przypadkowo wyplułam gumę. Fu, prosto w moim kierunku, zabieraj ją. O nie, spójrzcie, co się z nią stało. Wygląda ohydnie. Zaraz zwymiotuję. Nie zjem już tego. Na pewno z moją gumą to się nie stanie. Zacznę od zdjęcia opakowania. A teraz można spróbować. Czy to wszystko zmieści się w twoich ustach? Nie martw się, wiem, jak radzić sobie z gumą. Nic nie rozumiem. Po co to podrzucasz? Żeby potem złapać ustami. Właśnie tak. Czy to nie fajne? Wow, 10 na 10! Czas na porządną pracę szczęki. No dalej, skup się, Mary, możesz to zrobić. Chyba coś mi wychodzi. O nie, duszę się! Pomocy! Musimy ją ratować, Zak! Nie rób tego, proszę, dam sobie radę! O nie, twoja ośliniona guma trafiła prosto w moje czoło. Fuj, trzeba ją natychmiast odkleić. To obrzydliwe. A ja myślę, że jest okej. Jestem gotowa ją zjeść. Obrzydliwe jak mogłaś. Super, pyszności. Mam nadzieję, że moja guma nigdzie nie spadnie. Oj, było blisko. Spokojnie, będzie dobrze. Uff, dzięki Bogu. Bałem się, że runie. Ale jak się dobrać do tej góry? Spróbuję jeszcze raz. Tylko ostrożniej. O nie! Skąd się wzięła ta ryba? Mówiłam ci, że nie będę tego jadła. Zaraz znajdę tego, kto to zrobił i na pewno będzie miał kłopoty. O, Zak, cześć! Dlaczego tu jesteś? Chciałem się dowiedzieć, do kogo należy ta ryba. A, chyba już rozgryzłem. Suzy zabiera ją z powrotem. Oddaję. Nie trzeba było. Fu! Dobrze ci tak.
Jaka pyszna guma. Znalazłem winowajcę. Teraz można się zrelaksować. Gdzie się podziała moja guma? Tutaj, zostawiłyśmy ci jedną. Dzięki bardzo. Ale nie mogę się oprzeć wrażeniu, że zostałem oszukany. Jestem szalenie głodny. Najwyższy czas, żebyśmy coś zjedli. Mam tabliczkę czekolady. Super, jak pachnie. Dlaczego tylko Mary ma przekąskę? Ja też chcę. Wspaniała, ale troszkę mała tabliczka czekolady. Spójrzcie, dostałam od razu kilka naraz. Co za szczęście. Dlaczego włożyła się do miski? Chcę je roztopić. Zobaczycie, wyjdzie fajnie. Myślę, że to świetny pomysł. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć efekt. Gotowe. Teraz zobaczymy, co wyszło. Wow, cała miska gorącej czekolady. Tak, wygodnie to będzie pić przez słomkę. Jest pyszne. Miałam dobry pomysł. Jess ma jeszcze jedną tabliczkę. To genialne, jedzenie czekolady i popijanie jej czekoladą. Tak, to było pyszne. Mam przeczucie, że niedługo zobaczę swoją porcję czekolady. Intuicja mnie nie zawiodła, już jest. Wow, jak dużo! Chciałabym być na miejscu Andy'ego. Wy już zjadłyście swoją czekoladę, teraz moja kolej. Z tylu tabliczek można zbudować całą fortecę. Wow, wygląda niesamowicie. Ostatnia tabliczka jest na miejscu. Moje arcydzieło gotowe. Można próbować. O tak, to jest po prostu wspaniałe. Wybacz, Andy, ale będę musiała zniszczyć twoją słodką fortecę. Wow, czekolada wylądowała tuż pod moim nosem. Dobra, częstujcie się. Dlaczego w tym rożku jest tak mało lodów? Nie podoba mi się to. Wygląda słabo w porównaniu z moim. Co to jest? Największy rożek, jakiego kiedykolwiek widziałam, jest wspaniały. Dobra, ja zacznę. To nie potrwa długo. Lodów jest tak mało, że nie mogę ich nawet językiem wydobyć. Kurczę, nie sądziłam, że to będzie takie trudne. Dobra, mam tego dość, trzeba coś zrobić. Chyba coś wymyśliłam, po prostu przekręcę rożek. To nie był dobry pomysł, Emma. Kurczę, nadal nie mogę zjeść lodów. Wreszcie mam je w rękach. Choć nie wyglądają zbyt dobrze. Dobra, zadowolę się tym, co mam. Swoją drogą są pyszne. Można polizać lody i zagryźć wafelkiem. Wspaniale.
Kissy, kissy.
Masz bardzo dziwny gust, Emma. Muszę dostosować się do okoliczności. Cieszę się, że i ja mogę teraz spróbować lodów. Ej, co ty robisz? Degustuję. Nie możesz, to moje lody. Ale są tak dobre, że nie można się od nich oderwać.
Zjadłaś już swoją kulkę, wystarczy, nie zbliżaj się więcej do moich lodów. Sam się nimi zajmę, bez twojej pomocy. To jest naprawdę dobre. Nie wiem, który z nich najbardziej mi smakuje. Wafelek też jest smaczny. Zapamiętam ci to. Przestańcie się kłócić, życie jest piękne. Wystarczy spojrzeć na prezenty, jakie nam czasem daje. Ten rożek jest tak ciężki, że ledwo mogę go utrzymać. Jedz szybko, Suzy! Masz rację, Quentin. Im więcej zjem, tym rożek będzie lżejszy. W razie czego możesz liczyć na moją pomoc. Myślę, że sama sobie poradzę, nie ma pośpiechu. Będę się nim cieszyć. Jakie to jest pyszne. Każda kulka jest wyjątkowa. Rewelacja. Szkoda, że mogłam spróbować tylko jednego smaku. Oj, jakoś mi zimno. Co z nią? Ej, Suzy, jak się masz? O nie, odmroziłam sobie palec. Musimy ją jakoś rozgrzać. Wiem, co nam pomoże. Włącz gorące powietrze. O tak, jak ciepło. Znów czuję swoje ciało. Bardzo wam dziękuję, jesteście prawdziwymi przyjaciółmi. Nie ma za co, jesteśmy zespołem. To było straszne. Hot dogi, świetnie! Mój wygląda na bardzo małego w porównaniu z waszymi. To na pewno, zobacz, co ma Mary. Największy hot dog, jakiego kiedykolwiek widziałam. Mam nadzieję, że moja porcja będzie mi smakować. O tak, jest świetna. Szybko to zjadłaś, Jess. Teraz ty, Andy. Jestem gotowy.
Huh?
Jeju, jaki jesteś niezdarny. To nie moja wina, hot dog sam się rozpadł. Nie mam ochoty jeść samej bułki. Muszę coś wymyślić, żeby uniknąć tej samej wpadki. To nie będzie łatwe, Mary. Nic nie szkodzi, znalazłam rozwiązanie. Trzeba wziąć większą bułkę, żeby wszystkie kiełbaski się w niej zmieściły. Pyszności. To genialne, dlaczego na to nie wpadłem? Brawo! Jesteśmy z ciebie dumni. Dziękuję. Kto pierwszy wciśnie guzik? Jestem prawie gotowa. Bingo! Mam nadzieję, że kolor niebieski przyniesie mi szczęście. Wkrótce się o tym przekonamy. Emma, jesteś bardzo dzielna i za to dostajesz smaczną nagrodę. Strzelającą posypkę. Wow, jak fajnie eksploduje. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co się stanie po jej zjedzeniu. Nie opóźniajmy tego momentu. Otwórz buzię, Emma, to wszystko dla ciebie.
Chyba wybrałam piasek, ale dlaczego ma taki kolor? Wow, to słodycze, co za szczęście, mam takiego farta. Nie będę przedłużać, muszę zjeść wszystko, co wpadło do pudełka. Wow, no zaczęło się, wygląda pięknie. Chyba ktoś tam się dobrze bawi, a ja wciąż nie mogę wybrać. Dobra, niech będzie zielony guzik. Suzy, zupełnie o tobie zapomniałem, te fajerwerki sprawiają, że kręci mi się w głowie. No co tam mamy? Co za nietypowy wybór, tego się nie spodziewałem. Chyba nikt nie chce dostać ognistych naczosów, ale nic na to nie poradzimy. To twój wybór. Po prostu musisz się z tym pogodzić. Nawet nie chcę tego dotykać, boję się, że się poparzę. Przepraszam, Suzy, to nie moja wina. Trzymaj się tam. Mam nadzieję, że dasz radę. Co to jest? Wygląda jak węgiel. Nie, chwileczkę, to są naczosy. Świetnie, w końcu będę mogła coś przekąsić. Jak przyjemnie chrupią. Dlaczego tu jest tak gorąco? O nie, ja płonę! Pomocy, zróbcie coś! Ratuj się kto może, pożar! Wiedziałem, że to się źle skończy. Suzy, co tam u ciebie słychać? O mój Boże, nieźle oberwałaś. Biedaku, tak mi przykro, nie chciałem. Gdzie ja jestem? Co się dzieje? Wszystko będzie dobrze. Spójrzcie lepiej na piękne fajerwerki, które zrobiłam. Czas kontynuować grę. Nie mam nic przeciwko, na pewno mi się poszczęści, ale mimo wszystko zawsze należy być przygotowanym na najgorsze. Charlie, twój wybór się liczy. System będzie teraz określał, co dostaniesz. Gratulacje, to papier toaletowy. Daj mi czas na wyciągnięcie wszystkich rolek. 5, 4, 3, 2, 1, gotowe. To ostatnia rolka. Wkrótce wszystko będzie twoje. Co tam jest? Papier toaletowy? Nie wiem, po co mi to i dlaczego jest go tak dużo. Ej, uważaj, rolka uderzyła mnie prosto w twarz. Wiecie co? Mam genialny pomysł. Zamierzam wykorzystać każdy skrawek papieru. Cieszę się, że ci się spodobało. Do zobaczenia. Muszę iść do innego gracza. Niezidentyfikowany obiekt. Jestem mumią powstałą z martwych. Niezidentyfikowany obiekt. Zniszczyć. Co ty robisz? To ja, Quentin! Obiekt został zniszczony. Byłem na skraju śmierci, żeby tylko papier się nie zapalił. Nigdy więcej nie będę tak żartował. Czas przejść do drugiego zawodnika. Załaduj baterię, załaduj baterię. Kurczę, jak zwykle, znowu trzeba ją naładować. Dobrze, że ładowarka jest pod ręką. Trochę to potrwa, żeby mogła znowu pracować.
Świetnie, ładuje się. Przepraszam, ktoś do mnie przyjdzie? Już naciskam przycisk dosłownie za sekundę. Gotowe. No i co tam? Co się dzieje? Czy ktoś mnie słyszy? Już mnie męczy to czekanie. No, w końcu się naładowała. Można odłożyć sprzęt na bok. Czas przejść do drugiego zawodnika. Lili, już tu jestem. Widzę, że nacisnęłaś przycisk. Nic nie rozumiem. Ten przycisk chyba się zepsuł. No co tam się dzieje? 61, 62. Wygląda na to, że lubisz naciskać guziki. Spełnię wszystkie twoje życzenia. Proszę, woda z akwarium jest teraz twoja. Co to jest? Jestem cała mokra. A teraz kolejne akwarium. Nie martw się, wyleję wszystko, co trzeba. Przestań! Skończ z tym szaleństwem, nie mogę już oddychać. O, Lili, cześć! Nie powinnaś wychodzić z pudełka. Trzymaj maskę i wróć na swoje miejsce. Dzięki, ale to nie jest to, czego bym chciała. O, a tu jest całkiem fajnie. Ryby pływają. Super. Nie słyszę dźwięku wciskanego przycisku. Na co czekacie? Zrobione. Suzy, dobra robota, biegnę do ciebie. No co tam wybrałaś? Popcorn, świetnie. Ups, trochę się rozsypał. Przepraszam, nie mogę się powstrzymać od skosztowania. Wygląda pysznie i smakuje tak samo. Częstuj się, Suzy, zanim zjem wszystko. Popcorn jest twój. Nie rozumiem, co to jest. Ładnie pachnie, to popcorn. Mam naprawdę dużo szczęścia. Nie przestawaj, chcę więcej popcornu, dużo, dużo więcej popcornu. Jest taki chrupiący. Wiedziałem, że będziesz zadowolona. To niezła zabawa, Suzy. Zabieraj wszystko. Ojej, jak tu dużo popcornu. To jest właśnie to, o czym marzyłam. Super. O, na dnie opakowania coś zostało. Pilot i okulary 3D? To na pewno do oglądania filmów. Suzy, trzymaj! Sprawdź to sama. Dobra, myślę, że film będzie świetnym dodatkiem do takiego poczęstunku. Po prostu nacisnę kolejny przycisk. O, działa! Ekran się włączył. Założę okulary, żeby móc zobaczyć trójwymiarowy obraz. O, ja też chcę się przyjrzeć.
No cześć, zapraszam. Wow, jak fajnie się tu urządziłaś. Też mi się podoba. Mogę dostać trochę popcornu? Zabierz rękę, bo nic nie widzę. Suzy, poczęstuj mnie. O Boże, zaatakował mnie straszny klaun. To ja, Suzy, nie poznajesz mnie? Głupie okulary 3D. Lepiej nie zbliżać się do niej więcej, dopóki się nie uspokoi. Zobaczmy, co tam u Emmy. Daj mi jeszcze sekundę, prawie wybrałam. Naciskam niebieski przycisk, oby mi się poszczęściło. Nie martw się, tak właśnie jest. Słodki, świeży miód prosto z pasieki czeka na ciebie. Pszczoła, uciekaj stąd. To jest teraz miód Emmy, a nie twój. Proszę, częstuj się, mam nadzieję, że lubisz słodkości. To coś płynnego i lepkiego, pachnie pysznie. To miód! Wspaniale! No spadaj, powiedziałem, żebyś stąd odlatywała. Cieszę się, że nacisnęłam właśnie ten przycisk. O nie, to pszczoła, to nie jest dobry moment, spadaj stąd. Tylko nie to, przypadkowo nacisnęłam kolejny guzik. Wygląda na to, że Emma chce powtórkę. No nie mam nic przeciwko, myślę, że mleko też przypadnie jej do gustu. Jakie delikatne, super. Będzie się idealnie komponować ze słodkim miodem. Nie chciałam niczego więcej, kurczę. Teraz jestem nie tylko lepka, ale i mokra.